Łysy zamierza powiedzieć, czego nie powiedział w czasie naszego ostatniego spotkania, a co dotyczyło tego, jak pamiętam, bo to zarysuję ci sytuację, żebyś nie zapomniał i wam też.
Tak.
Mianowicie mówiłeś o czymś takim trochę, że do końca ten klient tak za pierwszym razem to nie uwierzy, że ty naprawdę dajesz mu prawo do nie.
Nie uwierzy, tak. Tak, tak.
I teraz miałeś coś powiedzieć.
Tak, tak, właśnie, bo wiesz co, to jest taka trochę sytuacja jak Sztyrlic i Klos, to znaczy jak się spotka Sztyrlic i Klos, był kiedyś taki kabaret, ja stąd to wziąłem, ja wiem, że on wie, on wie, że ja wiem, ja wiem, że on wie, że ja wiem, ale udajemy, że nie wiemy.
O. A. Mhm.
To jest taka mniej więcej sytuacja w takiej rozmowie kupujący-sprzedający. Dlatego, że kupujący, pomimo moich różnych starań, właśnie takiej otwartości, dawania ci prawa do nie i różnych niestandardowych, zaskakujących cię prawdopodobnie działań, on wie, że wszystko, co ja robię, ma jasno określony cel. Ja ci chcę sprzedać. W związku z tym jest mocno podejrzliwy. I nawet w takim, jak ci szczerze i otwarcie daję prawo do nie, mówię, Darek, jak będziesz chciał i ci się nie spodoba, to mi o tym powiedz i dla mnie to jest okej.
Tak.
Jutro wstanie słońce, krowy dadzą mleko, wszystko będzie okej. W rzekach będą ryby, poza Odrą będzie dobrze, tak? To ty mówisz, o bratku, o bratku, gdzie tutaj jest? Trochę taka sytuacja, wiesz, jak w takim filmie, jak rozpętałem drugą wojnę światową, jak Franek Dolas w trzy karty wygrał różne owoce i nagotował im pyszności, a oni tak nos zatykali, nie patrząc, co w tej misce i szli, bo spodziewali się, co tam jest.
Tak, pamiętam.
Tam jest ugotowany but. A tymczasem to jest coś nowego. I jak ja ci daję na tacy różne pyszności, to ty mówisz, o bratku, tam jest, tu gdzieś jest haczyk. Nie do końca mi będziesz wierzył, tym bardziej, że jest to dla ciebie naprawdę zaskakujące.
Tak.
Ja czasem, no, podejmując działania sprzedażowe, oczywiście staram się sprzedawać Sandlera Sandlerem i daję ludziom prawo do niej. Ja słyszę i pewnie też miałeś takie doświadczenia. Mówię, panie Mariuszu, pan nie chce sprzedać? No, bo ja nie wywieram presji. Ja mówię, ja chcę. Ja bardzo chcę sprzedać, tylko ja wiem, że wy też musicie chcieć kupić, bo bez tego się nic nie wydarzy. Więc wracając do tej myśli takiej, na której skończyliśmy wczoraj, a zaczęliśmy dziś. Musimy mieć z tyłu głowy, że tak od razu cię nie przekonam i że to, że ja ci raz to prawo dam, nawet dwa razy albo trzy, że ty już tak się zupełnie wyspokoisz. Ty dalej będziesz czujny jak ważka.
No tak, ale wiesz co, ale powiem ci teraz tak, bo to, co powiedziałeś teraz, z kolei kojarzy mi się bardzo mocno z takimi technikami sprzedażowymi, których uczyłem się wiele, wiele lat temu. Nie będę tam odnosił się do korzeni tych technik, ale pamiętam taką metodę, która się nazywała metodą na mismatchera, a mismatcher to jest ktoś, kto jest na nie.
Mhm. Mhm.
No i w tej metodzie na mismatchera trener uczył mnie tak.
Trzeba pójść do mismatchera i powiedzieć tak. Panie Mariuszu, mam coś naprawdę fajnego, ale coś mi się wydaje, że to nie jest kompletnie dla pana rozwiązanie. No i tutaj kolega mismatcher, no ale zaraz, ale dlaczego pan tak uważa, prawda?
A, żebym ja teraz potrzymaj mi piwo, ja to kupuję.
Potrzeba, no właśnie, to jest sztuczka.
Tak.
I trochę bym powiedział, że jak właśnie my używamy sformułowania i dawania prawa do nie klientowi, to on może czasami to odebrać jako sztuczkę, prawda? Sztuczkę.
No jakiś zabieg, który ja stosuję celowo.
Zabieg. Więc ja myślę, że w tym wszystkim, oprócz tego, że jest to może nie tyle sztuczka, co jakaś forma także wywierania wpływu, no bo jednak komunikujemy się, korzystamy z tego, jakie te nasze komunikaty mają znaczenia dla klienta, co wiemy o tych historii, o tych znaczeniach, jak możemy je zmodyfikować, to jednak też w głowie naprawdę musimy mieć cały czas taką pewność i prawdę.
Mhm.
To stąd też mówiłem na początku. Ty naprawdę, oprócz tego, że powiesz, że masz prawo do nie, to jeszcze musisz mieć trochę wewnętrznego przekonania, żebyś tak, ja naprawdę chcę ci sprzedać, ale wiem, że różnie może być i czym szybciej to się wydarzy, tym lepiej.
Tak. Darek, to dotykasz tego, o czym mówiliśmy, zdaje się, w pierwszym naszym odcinku, że to jest pewna postawa.
Tak.
I wtedy ja mam większe szanse, że to w końcu to dostrzeżesz, bo jak ja ci tylko będę to mówił, czyli tak do końca sam nie będę w to wierzył, że to ma sens i że tak naprawdę ja bym jednak no, nie dawał ci tego prawa, tylko wiem, że tak wypada albo trener kazał, no to wiesz, to no spróbuję, jak to działa. To wtedy to prawdopodobnie nie zadziała. Jeżeli to jest twoja postawa, to nie tylko słowami będę ci to prawo do nie dawał, ale właśnie tembr głosu, to jak mówię, to jak gestykuluję, jak reaguję na przykład na twoje wątpliwości, zastrzeżenia, czy ja panikuję, czy nie, czy ja mam jakieś utarte schematy działania, czy ja z tobą po prostu rozmawiam. To wszystko się będzie brało z tego mojego prawa do nie, które ja sobie dałem, a właściwie się nauczyłem go i przekonałem się, że to ma sens, to dawanie ci tego prawa, ono będzie na różnych poziomach, nie tylko słowem, wszystkim ci będę je dawał i w końcu jest taka szansa, a nawet granicząca z pewnością, że ty to dostrzeżesz i trochę się wyspokoisz. Prawdopodobnie nigdy mi tak aż nie zaufasz, żeby zupełnie gardę opuścić, ale nie będziesz jej tak wysoko trzymał, dlatego że będziesz starał się pewnie korzystać z tego prawa i zobaczysz, że je masz naprawdę.
Tak. No tak. No tak, tak. Wiesz co, ale to jest taka jedna rzecz. Ja chciałem, to jest jakby jeden aspekt. Ale powiem Ci drugi aspekt tego prawa do nie od strony klienta. Ja opowiadam o tej historii bardzo często, chociaż nie wiem, już ile razy opowiadałem w trakcie tego Salespresso, któregoś tam.
Mhm.
Ale znowu mogę powiedzieć, że pisząc książkę sobie poprzypominałem różne rzeczy. Ja bardzo lubię jeść. No, co zrobić? A jeszcze bardziej lubię biesiadować. Czyli przy jedzeniu lubię różne rzeczy przy okazji robić wokół jedzenia.
Mhm.
Zresztą na jakimś teście chyba Rice'a wyszło mi jedzenie jako jedna z głównych motywatorów. No, trochę się zmartwiłem na początku, ale potem sobie dorobiłem taką ideologię, że to jest kwestia smakowania życia, prawda, że to o to chodzi. Ale nie do tego chciałem zmierzać, tylko do czegoś innego.
Ładnie sobie to nazwałeś.
Ładnie, ładnie.
<laughs>
I potem, słuchaj, ale miałem taką historię. Ja bardzo często jak idę do restauracji, to pytam kelnera, co by pan mi dziś polecił?
Mhm.
I generalnie bym powiedział, że są dwa typy. Jeden z zasady mówi tak.
Wszystko jest zajebiste. Ale co by pan polecił? Proszę pana, no co pan chce? Co pan lubi? A drób? Proszę pana, no wszystko. A kurczak? Proszę pana, no wszystko jest pyszne.
Tak.
A drugi typ, bo to też jest czasami taka sytuacja, która się rzadziej zdarza, mówi tak, proszę pana, jeżeli mnie pan pyta o ryby, to powiem panu tak, sandacz. A o koń, proszę pana, jak mnie pan pyta o polecenie, sandacz. Okej, my mamy wszystkie rzeczy świeże, wszystkie smaczne, zdrowe i klienci lubią. Ale jak mnie pan pyta o to, co uważam za najlepsze, a co uważam za mniej atrakcyjne kulinarnie, to panu powiem.
Mhm.
I teraz zobacz. Tego typu jakiś anons kelnerski, tego typu argumentacja, czy tego typu przekaz, być może tego okonia skazuje na porażkę, czyli być może ten okoń nie jest najczęściej zamawianym daniem, jeśli chodzi o ryby, ale zdarzają się tu dwie rzeczy.
Mhm. Mhm.
Mam poczucie przede wszystkim, że gość jest mega taki obiektywny i
Tak, takiej bezstronności. Ja tak opowiadałeś, to widziałem taką bezstronność kelnera.
bezstronny, ufam mu w 100% i buduję lojalność względem niego i względem tej restauracji, więc na koniec dnia ja może zjem po prostu bardzo dużo tych sandaczy i na koniec i tak to będzie lepiej, niż żeby zjem tą rybkę okoniową. To znaczy chcę powiedzieć coś takiego, że prawo do nie, oprócz tego, że daje mi tam luz i daje mi trochę mnie jakby, wiesz, w jakimś sensie uwalnia z pewnego kłamstwa, o którym jeszcze możemy trochę powiedzieć, to jednocześnie stwarza mi prawdziwe poczucie, że ty jesteś neutralnym, obiektywnym gościem.
Mhm. No tak, Darek, ale zobacz, bo wszyscy wiemy, jak tu się kręcimy po tej ziemi, że nie może być tak, że wszystko jest dobre, że musi mieć złe strony, musi mieć jakieś wady. Natomiast osoba, która tego prawa w sobie nie ma, tego prawa do nie, ona po prostu już tak gorąco wierzy w to, że jego produkt jest doskonały, fantastyczny, że no to prawda, ale też umówmy się też tak, że to jest ważne, żeby sprzedawca mocno wierzył w sensowność rozwiązań, które oferuje, no bo to była jakaś hipokryzja, on by sobie chyba z tym nie poradził, gdyby sprzedawał coś, w co nie wierzy.
Ale takie każą gadać często przecież. No. Po cichu ci powiedzą, ty człowiek, lipa, ten okoń to lipa. Tak.
A zatem posiadając silne przekonanie, że moje rozwiązania są naprawdę ok, są naprawdę sensowne i świetne i z czystym sercem je polecając, trzeba mieć z tyłu głowy, że nie wolno nam wywierać takiej presji, że nie mogę powiedzieć, gdyby to była prawda, że tylko moje rozwiązania są świetne, to w branżowej prasie byłby taki wielki napis pod tytułem kupujcie tylko to, bo reszta się po prostu nie nadaje do niczego. A tak nie jest i klienci to wiedzą, że
No tak, ale to jest z jednej strony, mówisz, bo z jednej strony trochę opowiadasz o prawdzie, jaka jest, a ja bardziej z tej perspektywy kelnera to bym trochę powiedział o wizerunku. To znaczy, że taki typowy sprzedawca w oczach klienta to jest jednak ktoś, kogo? Po pierwsze, rzadko można spytać o konkurencyjne rozwiązania, bo ci powie, że on nie wie. Nie, ja się nie interesuje.
albo nie wolno mi mówić źle o konkurencji, to nie będę mówił.
Ale to, no, albo mówi, ale najczęściej unika tematu, bo trochę nie wie, jak ma powiedzieć. No, trochę, wiesz, no, To jest pewna sztuka umieć mówić o konkurencyjnych rozwiązaniach, pokazać plusy i minusy.
Tak.
Więc on jakby, my mamy taką percepcję handlowca, który po prostu jest strasznie mocno nakierowany na to, żeby ci coś natychmiast sprzedać i pokazać, jak bardzo to jest ci potrzebne, że aż takie neutralne, obiektywne, trochę bym powiedział nawet z pewnego punktu widzenia, może wiesz, ekonomicznie nie zawsze uzasadnione, tak na pierwszy rzut oka się wydaje, bo wiesz, no jeżeli na przykład patrząc przez pryzmat tej restauracji, tego okonia, za którego zapłacili kupę pieniędzy, żeby go sprowadzić i nikt go nie zamawia, no tak, ale okoń tutaj powiedzmy nilowy jest jakiś tam, załóżmy, że to jest okoń, no to wiesz, to trochę może się okazać, że trochę na tym tracimy, prawda, że gdzieś ten sandacz idzie, a okoń nie idzie.
No ale za sandacza też, no. Mhm. No właśnie nie zgodzę się.
Nie zgadzasz się.
Dlaczego? Po pierwsze, ten handlowiec, patrząc na metaforę tego kelnera, ten, który właśnie widzi same walory, same plusy i bardzo chce sprzedać, to jest ten, który mówi, wszystko jest dobre. A potencjalny klient wie, że wszystko dobre nie może być. Coś musi być lepsze. No nie ma, musi tak być.
Dobrze, ja się z tobą totalnie nie zgadzam, ale nie zgodzę się z tobą dopiero w następnym odcinku.
Tak czułem, tak czułem. Okej.
Dobra. Proszę Państwa, do zobaczenia jutro.